A oto paczka z gwarantowanym piłkarzem z pierwszej drużyny Future Stars. Kto to będzie? Na pewno piłkarz. A nie, to nie piłkarz. A nie, piłkarz. Luna. Pampeluna. Za skład osiemdziesiąt trzy z informem jak najbardziej na plus. Chociaż nie wiem, czy oni tego nie popsuli przypadkiem. Jak ten Luna wygląda? cztery na pięć. No wygląda całkiem dobrze. Playstyle też ma całkiem fajne. Kinezja, Incisive Pass. Brakuje mu tiki-taki. No i rakietki, quick stepa. Role całkiem w porządku. No szkoda tylko, że liga chujowa. Ale z Messi można go połączyć. To myślę, nie ma tragedii.